Od lat wypatrujemy sukcesów Łomżyńskiego Klubu Sportowego na boiskach ligowych.
Dlatego właśnie dzisiaj znajdujemy się na bulwarach, gdzie odbywa się prezentacja nowego składu Łomżyńskiego Klubu Sportowego tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć.
Zapytamy również, jakie szanse na sukces w nowym sezonie widzą kibice, jak i sami piłkarze.
Zapraszamy.
Zapraszamy!
Jest z nami Łukasz Uściłowski, sekretarz Łomżyńskiego Klubu Sportowego tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć.
Witam.
Chcielibyśmy zapytać, jak upatrujesz szansę Łomżyńskiego Klubu Sportowego na przyszły sezon?
E, tak jak już większość kibiców wie, za nami pierwsza kolejka obecnego sezonu. W meczu wyjazdowym nasi zawodnicy zremisowali dwa do dwóch w Olsztynku z tamtejszą Olimpią.
Proszę Państwa, po raz czwarty więc jeszcze osobom, które umilają nam pobyt tutaj w Łomży.
Drużyna jest dobrze przygotowana do sezonu przez naszego trenera Roberta Spejchlera, także jesteśmy pełni nadziei i pewności co do tego, że wyniki w nadchodzącej rundzie będą bardzo dobre.
A szczególne słowa podziękowania kierujemy do pana Jacka Koconia, dyrektora Zespołu Szkół Mechanicznych i Ogólnokształcących numer pięć w Łomży,
A jak zachęcilibyście kibiców, aby przychodzili przy większej frekwencji na, na mecze?
w szkole, w której mieszkamy. Muszę Państwu powiedzieć, że na każdym kroku czujemy serdeczność i troskliwą opiekę ze strony wszystkich pracowników tej szkoły.
E, no do tego potrzebne są takie akcje jak między innymi dzisiejsza prezentacja. Przed nami i za nami już występy lokalnych i nie tylko lokalnych artystów.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Jesteśmy w trakcie występu orkiestry Dętej, także myślę, że każdy, każdy fan muzyki znajdzie dzisiaj coś dla siebie.
I dzięki temu no, ja jestem przykładem tego jedzenia. Myślę, że wasi klienci również, to nie tylko ja.
No a za chwilę główna atrakcja wieczoru, czyli prezentacja drużyny Łomżyńskiego Klubu Sportowego, bo Łomżyński Klub Sportowy to nie tylko drużyna seniorów, ale to też drużyna juniorska.
Dziękuję, dziękuję Państwu serdecznie za pomoc. Pan Waldemar Boruciewicz.
Czy w składzie, który za chwilę usłyszymy, znajdą się jakieś osoby, w których pokładamy szczególne nadzieje?
Przede wszystkim siła Łomżyńskiego Klubu Sportowego to kolektyw i drużyna, także trudno gdzieś wyróżniać pojedynczych zawodników. Naszą siłę stanowi cały zespół, co myślę pokażemy już na boisku, gdzie jedenastu ludzi w każdym spotkaniu będzie walczyło i szarpało, starało się wyszarpać tak cenne ligowe punkty.
Naszym rozmówcą jest dzisiaj trener Łomżyńskiego Klubu Sportowego, pan Robert Spejchler. Witam.
Witam.
I takie pierwsze pytanie, jak ocenia pan okres przygotowawczy drużyny?
No, okres był dosyć krótki, ale treściwy. Liczymy na to, że chłopaki naprawdę dobrze się przygotowali, bo było widać w wszystkich sparingach, jakie graliśmy, że, że mimo y, słabszej kadry, może nie słabszej, ale mniejszej kadry, chłopaki dali sobie, dali, dali sobie radę i naprawdę to fajnie wyglądało.
Jak ocenia pan nowych piłkarzy, którzy przybyli do drużyny?
No, mam nadzieję, że będą naszym wzmocnieniem. Sparingi pokazały to, że, że faktycznie będą wzmocnieniami, tylko czas pokaże, jak się wkomponują do naszego zespołu.
Jak oceniasz szanse drużyny w tym sezonie?
Oceniam, myślę, że bardzo dobrze, ze względu na to, że mamy wzmocnione drużynę, między innymi kilkoma zawodnikami z zewnątrz, między innymi wzmocnił nas Michael i jedną osobą jest Ethan ze Stanów Zjednoczonych. Myślę, że wniósł trochę jakości do gry. Co najważniejsze, jeżeli utrzymamy tę formę, jak była między innymi na rundzie wiosennej, to myślę, że utrzymamy się wysoko w tabeli, a nawet możemy powalczyć o mistrzostwo.
Jak oceniasz szanse drużyny w tym sezonie?
Myślę, że co pokazała ostatnia runda, mm, jesteśmy w stanie osiągnąć dobry wynik. Mm, Wzmocniliśmy się trochę. E, Myślę, że jesteśmy w stanie ugrać naprawdę dobry wynik. Myślę, że górna część tabeli będzie, będzie w naszym zasięgu.
L tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć Łomża Jarosława Kuleszę.
Powiesz nam, jak podoba Ci się w Łomży?
Jako pierwszy zawodnik Łomżyńskiego Klubu Sportowego przedstawi nam się Zawodnicy oczywiście Centralnej Ligi Juniorów.
A, bardzo mi, bardzo mi podoba się Łomży, bo, bo ludzie tutaj są świetni, ludzie są przyjaźni i wszystko jest w porządku.
W tym sezonie?
A ja myślę, że póki co mamy, mamy bardzo dobrą drużynę i atmosfera jest bardzo, bardzo dobrze.
Macie trochę stresu?
Zapraszam do nas również Damiana Drutkowskiego.
Denerwujecie się przed tym sezonem?
A tak jak każda drużyna, bo bez, bez nerwowania, bez stresu, to, to znaczy, że, że nie jesteśmy gotowi, bo tak powinno być, mamy wszystko i dlatego walczymy na każdy mecz, żeby wygramy do awansu.
Powitajmy brawami kolejnego zawodnika. Drutkowski Damian. Jako kolejny przedstawi nam się